Dzień dobry, ustawię sobie ręce jak polityk, więc będę wtedy brzmiał zapewne mądrzej. Ten kanał internetowy, strona internetowa powstały po to, żebym mógł dzielić się z Wami recenzjami spektakli, moimi przemyśleniami na temat spektakli, takimi bardzo świeżymi, takimi od prostego użytkownika i odbiorcy. Jest w internecie całe mnóstwo miejsc, gdzie znajdziecie wspaniałe, fachowe, ocierające się o eseje, recenzje pisane przez fachowców, teatrologów. Natomiast tutaj proste wrażenia prostego człowieka. Takie było założenie i tak staram się ten kanał rozumieć i to mam nadzieję, że w moim kanale doceniacie. I czasem okazuje się być bezradny. I nie wstydzę się do tego przyznać, że czasem pewne spektakle mnie przerastają. Ale jednocześnie nie chcę ich skrytykować, bo wiem, że może po prostu do nich nie dorosłem, a jednocześnie mają one w sobie coś magnetycznego. I tak jest ze spektaklem Hamlet, czy ja muszę to pamiętać w krakowskiej Sztuce na wynos. Zanim o spektaklu, to coś o Sztuce na wynos, o tej instytucji teatralnej, bo byłem tam pierwszy raz i jest to naprawdę najbardziej kameralny teatr w Polsce, a być może nawet w Europie, a być może nawet na świecie, bo na widowni, na dużej scenie jest trzynaście miejsc. Yy, ulica Starowiślna, serce Kazimierza, niedaleko tłumy turystów przechadzają się, tuż pod oknami jeździ tramwaj i gdyby nie plakaty wiszące na fasadzie, można by nawet przeoczyć, że w tym budynku jest takie wyjątkowe miejsce. Musimy, aby się tam dostać, zadzwonić domofonem. Wpuszczą nas, wejdziemy na drugie piętro i wejdziemy do zwykłego mieszkania. Zaproszą nas do kuchni, gdzie zaserwują nam pyszną kawę albo herbatę i muszę to powiedzieć w cenie pięciu albo sześciu złotych. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz piłem tak tanią kawę czy herbatę. To naprawdę jest warte podkreślenia. Można się po tym mieszkaniu trochę poprzechadzać. Kiedy dochodzi godzina spektaklu, zapraszają nas do dużego pokoju. To dokładnie jest duży pokój, w jednym kącie widownia, na takich specjalnych podwyższeniach narożnie wyprofilowanych. W drugim końcu dzieje się Sztuka. I to naprawdę, o ile przy Godej Domie już to mówiłem, że gdzieś odnosi mnie ten intymny kontakt z aktorem, moje myśli kieruje w stronę teatru czasów wojny, czasów okupacji, teatru w zwykłych mieszkaniach, to jeszcze bardziej to wrażenie miałem tutaj, ono było jeszcze zdecydowanie silniejsze. Bardzo, bardzo ciekawa instytucja, instytucja, do której jeszcze chciałbym wrócić. A w tej instytucji impresja na temat Hamleta w reżyserii założyciela sztuki na wynos Dariusza Starczewskiego. To spektakl dziwny, trudny. Spektakl, który wymaga dobrej znajomości tekstu, ale też odnajdywania się w kontekstach. Spektakl mm, ocierający, czy może nie ocierający się, spektakl czerpiący bardzo dużo z teatru ruchu, z teatru y, formy, z y, takiego teatru bardzo symbolicznego, z drugiej strony pięknie operujący y, słowem w przekładzie Barańczaka, słowem tej arcytragedii. Spektakl w obsadzie kobiecej tylko i wyłącznie, ale przecież postaci są męskie. Hamlet nie jest nagle kobietą, bo mówi mm, zrobiłem, poszedłem i tak dalej. Czemu ma służyć ten zabieg? Nie odgaduję tego do końca. Podobnie jak nie do końca odgaduję znaczenie całej symboliki piasku, którym wysypana jest ta przestrzeń, wszystkich tych folii. Oczywiście tak, czytam, że to jest inspirowane w jakiejś mierze Pompejami. Tak reżyser się zainspirował, że to jest Hamlet postmortem, że ten Hamlet jakby wskrzesza i snuje tę swoją opowieść. Ale przyznam się szczerze, że czułem się w tym mocno bezradny. Czułem się, że, czułem, że próg wyjścia tego spektaklu jest wyżej i że ja do tego progu nie dorastam, bo czułem, że każdy ruch, że to wszystko ma jakieś znaczenie, którego po prostu ja nie jestem w stanie zgłębić. Ale jednocześnie było to bardzo magnetyczne, te szare kostiumy z takimi utwardzonymi elementami tkanin, jak w Abakanach Magdaleny Abakanowicz. Ten piasek, po którym się bohaterowie poruszali, to zastyganie postaci niczym żywych rzeźb i wydobywanie ich z niebytu przez samego Hamleta, to wszystko było bardzo ciekawe i bardzo inspirujące. Nie jestem w stanie tego spektaklu rzetelnie ocenić, jestem w stanie tak trochę bezwładnie się zachwycić i takim zachwytem, ale też bezradnością podzielić się z Państwem. Warto by w tej recenzji padło jeszcze kilka nazwisk.
To przede wszystkim Małgorzata Haduch, odpowiedzialna za ruch sceniczny, ale także odpowiedzialna za scenografię i kostiumy Julia Skrzyńska. Warto wymienić też nazwiska aktorek biorących udział w tym przedsięwzięciu, a więc przede wszystkim Anka Graczyk jako Hamlet. I to jest rola, o której mogę powiedzieć najwięcej, mogę najwięcej pochwał tutaj sypać, bo znakomicie uwodziła nas tym tekstem, nawiązując bardzo taką osobistą relację z publicznością. Ten Hamlet po prostu istniał i rzeczywiście był w centrum. I to zdanie Hamleta, Dania jest więzieniem, chyba nigdy mnie tak nie poruszyło, a przecież słyszałem je już kilkukrotnie w życiu, jak właśnie w czasie przebiegu tego spektaklu. W spektaklu występują też Anna Ładno w roli Klaudiusza, Weronika Młudzik jako Gertruda, Elżbieta Bielska jako Poloniusz, Natalia Zmarzły jako Laertes, Martyna Kleszczewska jako Ofelia oraz Joanna Stankiewicz i Aleksandra Woźniak jako Rosencrantz i Guildenstern. Warto spróbować zmierzyć się z tym Hamletem, poszukać w swojej głowie odpowiedzi na pytania, cóż mogą znaczyć te wszystkie gesty, bo chyba taki teatr bez łatwych odpowiedzi, ale jednocześnie z przeświadczeniem, że te odpowiedzi tam są, a nie jak czasem mam wrażenie, że coś jest mocno przypadkowego i tak mi się właśnie jawi i nie przekonują mnie zupełnie żadne tłumaczenia, choćby je w tysiącach programów reżyser umieszczał. Wydaje mi się, że to jednak jest dzieło przypadku. Tak tutaj miałem wrażenie bardzo, bardzo silnych sensów, do których po prostu nie dorosłem. Dziwna to recenzja, właściwie nie recenzja, tylko impresja troszkę na temat tego spektaklu i tego wyjątkowego miejsca, jakim sztuka na wynos jest, tak jak spektakl o Hamlecie jest impresją na temat tej arcytragedii Williama Szekspira. Zostawiam Państwa z tym moim lekkim zagubieniem. Dziękuję serdecznie. Proszę o ślady wirtualnej obecności. No i, no i cóż, no i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Jarosław Ciszek, kulturalny konferansjer. Dziękuję serdecznie za uwagę.